Pokonują najwyższe szczyty,
Tutaj znajdziesz pewnie najlepszy puch na świecie.
aby mieć frajdę z jechania na sam dół. Oto Simon Saint-Arnaud i jego drużyna w poszukiwaniu niezdobytych narciarskich szlaków.
Gotowi na kolejny zjazd?
Przemierzają najbardziej niezwykłe śnieżne zakątki świata. Nowy sezon programu Alpine Adventurer w środę o szesnastej i dwudziestej w Extreme.
Nie trenują po to, by okazywać litość. Litość jest dla słabych. W świecie wojowników liczy się chwała zwycięstwa. World Combat League to najwyższe kopnięcia, najmocniejsze uderzenia i najszybsze pojedynki. Prawdziwe starcie tytanów. Walka na pełnym gazie. Poznaj tegorocznych mistrzów World Combat League na kanale Extreme.
Kiełbaski, wędlinki, a wszystkie z pysznej szynki tu robi się.
Pachnące tak, bo naszych przypraw smak wzbogaca je.
A skąd? To wędzenie
tak rozbudza
podniebienie, a jakość jest
pierwszej klasy.
To kiełbasy Madej Wróbel znak.
Słynne kiełbasy z szynki. Madej Wróbel. Sami robimy, sami lubimy.
Migrena to więcej niż silny ból głowy. Dlatego powstał Excedrin Migrastop.
Pulsujący ból głowy, nudności, nawet najdelikatniejsze światło i każdy dźwięk były nie do zniesienia.
Nowość! Excedrin Migrastop po potrójnym działaniu zaczyna eliminować nie tylko ból, ale i inne objawy migreny już w ciągu trzydziestu minut.
Excedrin Migrastop. Jedyny na wszystkie objawy migreny.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Nie wyciągniemy cię z łóżka. Nie zawiążemy za ciebie butów. Nie wytrwamy za ciebie w postanowieniach. Ani nie dodamy odwagi. Nie załatwimy pięknej pogody. Nie obiecamy, że będzie lekko. Ale pomożemy ci znaleźć w sobie siłę, żebyś wciąż zaskakiwał samego siebie tym, ile jeszcze możesz osiągnąć. Powerade. Możesz więcej niż myślisz.
Signorina, the new fragrance by Salvatore Ferragamo.
Wyłącznie w perfumeriach Sephora. Poczuj, jak pulsuje piękno.
Là dove sono cresciuto io, i prodotti naturali sono sempre stati a portata di mano.
Tam, gdzie się wychowałem, naturalne składniki były zawsze na wyciągnięcie ręki.
Pomodori freschi direttamente dal cespuglio, erbe aromatiche dal giardino di casa.
Świeże pomidory i aromatyczne zioła prosto z ogródka. To była moja pierwsza lekcja gotowania.
È stata la mia prima lezione di cucina. Ingredienti naturali per il gusto migliore, quindi quando creo Knorr Fix per i piatti di pasta.
Naturalne składniki dają najlepszy smak. Dlatego, tworząc fiksy do dań z makaronów, dobrałem aromatyczne przyprawy i zioła.
Io scelgo con molta cura ingredienti di qualità, spezie uniche ed erbe aromatiche che creare un autentico sapore italiano, naturale.
To wszystko w tej jednej paczce. Naturalnie. Knorrfixy do dań z makaronów. Prawdziwy włoski smak na wyciągnięcie ręki.